Dzień dobry wszystkim. Jestem Carollayna i ogólnie jeżdżę sobie po północnej Norwegii ciężarówką. Różnymi ciężarówkami. Dzisiaj jadę sobie ciągnikiem siodłowym, czyli tak popularnym i pospolitą nazwą jadę sobie tirem. Wracam właśnie ze Storslett drogą E6 na południe. Przed nami piękny, piękny widok, który widzicie, te pięknie ośnieżone góry. Jest to właśnie Lyngen Alps. Pogoda po prostu zrobiła się niesamowita. Rano były chmury, nawet tak prawie popadał deszczyk, czyli była taka typowa norweska pogoda, zamglone, szczyty gór schowane za chmurami, tak szaro, nijako. A teraz się zaczęło robić pięknie. Jest cieplutko, 11 stopni, jest godzina 10:50 i jestem już w swojej jakby drodze powrotnej do Tromsø. Za chwilę muszę zatrzymać się przy promie, odebrać rzeczy z promu, które będę wiozła do Tromsø. Zrobię sobie pewnie chwilkę przerwy, bo tutaj jest tak pięknie, a poza tym fiord, który mamy po prawej stronie, tak pięknie pachnie. Takimi wakacjami, słuchajcie, takimi wakacjami, jak zawsze mi się kojarzyły wakacje, tak jak słona woda pachnie, tutaj po prostu jest to non-stop, jest to coś niesamowitego. Widać góry, widać góry. Właśnie tam po prawej był prom, nie wiem, czy widzieliście, a ja będę tutaj sobie zjeżdżała właśnie, zrobić sobie mały postój oraz zabrać wszystkie rzeczy, które zostały dla mnie przygotowane. Ale popatrzcie jeszcze na te widoki. Popatrzcie, bo to po prostu mordka się cieszy. Jak tu jest pięknie, widzicie? Jest po prostu jak w bajce. No to ja lecę dalej do pracy, a wy się trzymajcie. Do zobaczenia. Pa!